Szacuje się, że dotyka to do szesnastu milionów osób w Polsce, do trzech razy w roku. Bolesny, objęty stanem zapalnym, otoczony czerwoną obwódką pęcherzyk, który wywołuje uczucie mrowienia, świądu oraz pieczenia warg. Opryszczka jest często spotykanym problemem. Jej przyczyna to herpes simplex H S V jeden, niezwykle zakaźny wirus, który wnika do organizmu w niezauważalny sposób i pozostaje w nim przez całe życie gospodarza. Wirus jest przekazywany podczas bezpośredniego kontaktu pomiędzy nosicielem i osobą jeszcze niezakażoną. Przemieszcza się wzdłuż czuciowych włókien nerwowych i utrzymuje w postaci przewlekłego, utajonego zakażenia w zwoju czuciowym nerwu trójdzielnego, twarzowego lub błędnego. Pozostaje w stanie uśpienia, nierozpoznawany przez układ odpornościowy. Wirus uaktywnia się w chwilach osłabienia układu odpornościowego spowodowanego na przykład chorobą taką jak gorączka i przeziębienie, wstrząsem emocjonalnym, nadmierną ekspozycją na słońce, znacznym wyziębieniem, dużym wysiłkiem fizycznym, zmianami hormonalnymi, stresem i zmęczeniem. Uaktywniony wirus opryszczki rozpoczyna wędrówkę ze zwoju czuciowego wzdłuż włókien nerwowych w kierunku ust i zakaża zdrowe komórki, zwłaszcza na styku warg i skóry. Po dotarciu do komórki docelowej otoczka wirusa łączy się z błoną komórkową. Kopia nowego wirusa może wniknąć do komórki. D N A wirusa opryszczki opanowuje komórkę i zmusza ją do wytwarzania jeszcze większej ilości wirusów opryszczki. W jądrze komórkowym D N A wirusa jest powielane tysiące razy. Proces ten powtarza się aż do momentu, w którym komórka pęka i umiera. Uwolnione wirusy infekują kolejne, zdrowe komórki. Pojawiają się pierwsze objawy opryszczki. Na początku nie są widoczne, odczuwa się jedynie mrowienie. Następnie zaatakowany fragment skóry zaczerwienia się, zaczyna swędzieć lub piec. Tworzy się skupisko pęcherzyków otoczone zaczerwienioną, objętą stanem zapalnym obwódką. Wypełnione są wirusami oraz płynem powstającym jako efekt zwalczania zakażenia przez układ odpornościowy. Pęcherzyki pękają, przekształcając się w bolesno objęte stanem zapalnym nadżerki. Następnie ulegają zaschnięciu. Powstaje strup. W miarę upływu czasu skóra zdrowieje i strup odpada. Skóra może być lekko zaróżowiona, sucha z tendencją do łuszczenia się i opuchlizny. Opryszczki nie można wyleczyć, ale odpowiednio wcześnie rozpoczęte leczenie może złagodzić objawy oraz skrócić czas gojenia. Tradycyjne leki przeciwwirusowe zaczynają działać w momencie replikacji wirusa. Najbardziej znana działająca czynnie substancja aktywna acyklowir oddziałuje na komórki, które już zostały zakażone.
Warunkiem działania preparatów zawierających acyklowir jest obecność wirusa w komórce. Hamują one wybiórczo polimerazę D N A wirusa H S V jeden, a co za tym idzie syntezę i replikację D N A wirusa. Erazaban, przeznaczony do leczenia wczesnych objawów opryszczki wargowej, ma odmienny profil działania. Zawiera dokozanol, nienasycony alkohol, efektywną substancję aktywną, dzięki której wirus nie wnika do zdrowej komórki skóry. Po aplikacji na skórę Erazaban ulega wchłonięciu. Preparat jest metabolizowany w komórkach. Metabolity łączą się z błoną komórkową, która teraz może powstrzymać oddziaływanie wirusów z otoczką lipidową, takich jak H S V jeden. Dzięki temu błona komórkowa zapobiega wnikaniu D N A do wnętrza komórki. Wirus nie może ulegać replikacji. Według badań klinicznych Erazaban przyspiesza czas gojenia opryszczki oraz łagodzi jej przebieg. Ma właściwości nawilżające i jest szybko wchłaniany. Oddziałuje na komórki skóry, a nie wirusa, dlatego pojawienie się formy H S V odpornej na lek jest mało prawdopodobne. Można go stosować w czasie ciąży i karmienia piersią. Erazaban. Poznaj nowy, opatentowany preparat do leczenia wczesnych objawów opryszczki.